Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w e, Tomb Raider Custome The Forgotten Monastery e, i jest to już e, czwarty, czwarty odcinek z naszej serii, tej serii, tego customa dokładnie, bo seria customowa jest dłuższa. Tu są jakieś drzwi, ale chodźmy na lewicę najpierw. E, czy ten poziom nie nazywał się przypadkiem Labirynt? E, o. Tak, to jest labirynt. Dokładnie, to jest labirynt. Okej. Dobra, tu mamy coś takiego. Okej, to coś zrobiło, tylko nie wiem co. Fajnie byłoby rysować mapę. Mm. Dobra, tu już nie ma niczego. Dobrze wiedzieć. Będę się starał iść ciągle w lewo, okej? Tak zrobimy taką strategię. Okej, i tu mamy, został już tam tylko shotgun. Dobra. Czy to nie jest taki dosłowny labirynt? To znaczy jest labiryntem, ale jest dosyć prosty. Chwilowo. Było dopiero pierwsze rozwidlenie. Jeszcze tu są jakieś drzwi i teraz będziemy... Poszliśmy w prawo, a więc idziemy w prawo ciągle. To jest bardzo prosta y, zasada chodzenia po labiryntach. Tu są... Tu jest kloc. Uuu. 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 O, to jest sekret, jak fajnie. <laughs> Nie spodziewałem się, że znajdę tu sekret. Czekajcie, to jest jeden na cztery. Jej, mamy sekrecik. Harpuny. Ta, harpunnik mi się nie przyda. To znaczy, może to być wodne coś. Dobra, mamy naboje do naszego, a więc jest dobrze. Do jednej broni, której posiadamy aktualnie. Mam nadzieję, że znajdziemy tutaj wszystkie sekrety i uda, uda się nam zdobyć jakieś bazuki czy coś w ten deseń. Hmm, chyba że wszystko już się zdobyć powinno w poprzednim poziomie, co będzie dosyć słabe. No ale trudno. Mm. No ale trudno, dobra, tu mamy kolejny przycisk i pewnie to nam otworzy tamto. Tia. I nic nie wyszło stamtąd raczej. Dobra. Nie, to są, to jest ściana po prostu, tak. Zastanawiam się, czy to są drzwi jakieś, dlatego też tak chodziłem. Dobra, zapisujemy się na następnym, tak po kolei będziemy lecieć. Dobra, tu, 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 tu. I... Tia, chyba wszedłem za, za wcześnie. Co? Co to jest? Dobra. To są ci goście z Aldwycha. Przerobieni teksturkowo oczywiście. Wow. Tego się nie spodziewałem, ale to jest ładna lokacja moim zdaniem, a więc no wiecie, wiecie, wiecie. Mm. Idziemy tam. Oczywiście jako, że to jest, dopiero wchodzimy do labiryntu, to trzymamy się w lewo ciągle. Ciągle lewo, ciągle lewo. Aha.
Dobra. To będzie raczej prosty labirynt, o prostej budowie, tak. Dobra, no i chodźmy na następny i możemy później iść dalej w lewo. Albo to jest dopiero przedsmak labiryntu, żeby tak nas uspokoić trochę. I nie denerwować zbytnio. Okej, dobra, tam niczego nie ma, to jest po prostu zrobiony tunel, ale tam było jeszcze przejście, które pominąłem. Więc pozwólcie mi, że sobie przejdziemy. W nie. A, to jest tylko apteczka. E, to bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba, że to jest apteczka. Możemy zapisać sobie. Dobra, to nie będzie taki krótki custom, to też fajnie. Okej. Mm. Tu mamy wciul przejść. I mamy, dobra, spoko. No to w takim bądź razie zaczniemy od lewego i będziemy się ciągle w lewo kręcić. Ciekawe, gdzie wyjdziemy, jak będę tak chodził. To jest najciekawsze w tym wszystkim. Mm, okej. Okej. Uuu. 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 Czyżby to był sekret? <laughs> Hahaha, kolejny, tak jest. Dobra, tutaj już są słabo. Ładne, ale to są same amunicje do Uzi, a Uzi żadnych. Bu. Bu, ja chcę Uzi. Jeszcze dwie paczki. No mi się wydaje, że w poprzednim wszystkie te bronie trzeba było znaleźć. Mam nadzieję, że da tutaj twórca, naprawdę. Mam wielką nadzieję. Bo jakby to był jednopoziomowiec, no to nie ma problemu, ale to jest wielopoziomowiec. Dobra, chodźmy teraz w lewo. I mamy drzwi, dobra, dobiegłem sobie do drzwi, mamy to, co chciałem. I się uderzyłem w głowę oczywiście, po prostu idealne wyskoczenie. Dobra, i tutaj. No, wchodzimy w lewo, a więc lewo badamy, dobra. Okej. To jest naprawdę ciekawe. Dobra, tu niczego nie ma. Spoko. Teraz zaczynamy od, oczywiście od dołu, w prawo i będziemy szli teraz w prawo. Ciągle. Prawo, prawo. No i koniec prawa. O, flarę Lara sobie zatrzymała, nie chce jej wyrzucić. No dobra, jak jej nie chce, to nie. Dobra, dzień dobry. Znowu ślepy zawółek, świetnie. Ale Lara, ty się mi tak nie teleportuj. Um, dobra, i teraz w prawo, w prawo. W prawo. Uuu. Uuu. Uuu, co tam mamy? Mam nadzieję, że nie koniec poziomu, bo nie no, tam są jeszcze drzwi do otwarcia, ale to będzie coś ciekawego, coś czuję. Tia, drugie piętro labiryntu, świetnie. To trzymamy się w prawo, ciągle prawo, ciągle prawo, ciągle prawo. Koniec prawa. Dobra, dalej prawo.
To jest najśmieszniejsza strategia labiryntowa, jaka jest. Żeby się trzymać ciągle jednej ściany. E, dobra, no i tu mamy to. Najgorsze są rzeczy na środku w tej strategii, mimo wszystko. W prawo. W prawo. Tylko bez pały na mnie właśnie, dziękuję. Dobra. Tutaj. Ja jest ładnie podzielony ten labirynt, widzę, no. O, mamy przycisk, fajnie. Fajno, fajno. Ja wątpię, że to jeszcze się otworzy. Jeszcze parę takich przycisków trzeba będzie znaleźć. Aha, i koniec, dobra. Czy ja słyszę jakiś dziwny oddech, czy co? W prawo, w prawo. Uuu. Tu jest jakaś klapa, warto zapamiętać, że jest jakaś klapa. Warto się tu wrócić, jak przeciągniemy ostatni przycisk. Ła, tylko bez pały, okej? Dobra. Okej, może się nie wyczerpię, jak ją podniosę. Kto wie? Kto wie, wyczerpię się jak zapiszę. Pierdzielicie sobie, że to to. Ja, ja już jestem martwy. To było to, cholera jasna. Dobra, dziabnął mnie, no w tych korytarzach będzie ciężko tego uniknąć. Oczywiście, że się zgubiłem w międzyczasie. Eee, tu... Ja się w ciul zgubiłem. Yeah. Co to jest? Łocie, panie, co to jest? Ło! Ja naprawdę się zgubiłem. Tia, dać przeciwnika, zgasić światła i jest zajebiście. <laughs> Dobra, tu mamy, nie mamy przejścia. Wracamy do chodzenia w prawo. Na pewno wyjście znajdziemy. Jak znajdziemy wyjście, to będę mógł kontynuować eksplorację.
Mamy gościa. Dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. Tu, tu i tu. Czyli tu był ten sekret, fajnie wiedzieć. Może nie sekret, ale naboje do e, mojego M P pięć i Uzi, to znaczy e, rakieta do bazuki. Dobra. Zaraz mi to załatwi, uwierzcie mi. Ciekawe, jak szybko uda mi się wrócić stąd. Dobra. Nie, powinienem zdążyć w sumie, bo już wszystko tu zwiedziłem. Tak, to prawo też było zwiedzone i tamte rzeczy też były, zostały zwiedzone. Dobra, tu, nie, tu, sorry. Ej, bo czas mi się kończy, halo. Ja zaraz umrę. Ja zaraz umrę. No i właśnie do, do takiej sytuacji zostawiam ten kryształ. Bo w takiej sytuacji się przydaje. I skoro i tak będziemy wracać do, do tego głównego, to czemu nie ko-, nie skorzystać? Dobra, tu było zejście na dół, czyli dalej idąc w prawo jedziemy tu. I tu mamy ślepy zaułek. Idziemy teraz... Aha, to jest takie to. Dobra, spoko. Nie narzekamy, nie narzekamy. I tu powinien być drugi przycisk. Jak go tu nie będzie, no to... Oj, się martwię. Powinien być teoretycznie po drugiej stronie. Yeah, on musi być po drugiej stronie, o nie. E. O. Dobra, bo tu go nie będzie raczej. Mm. Może to to? Nie. Właśnie, coś mi się tak wydaje, że to nie to. Mm. Kurde, gdzie ten przycisk może być? E, w tym bodajże... Nie, w pierwszy był sekret. Gdzie może być ten przycisk tej? No nie, no tu jest tylko ten sekret. Na górze. Tu był tylko sekret. I to drugi bodajże. Tia, to był drugi sekret. No nie. Eee... Może ten dół raz zwiedził. O. Czy ja tu byłem w ogóle? Ej, nie kojarzę, żebym tu wchodził. Tia.
Dobra, i zanim przejdziemy sobie tam, to my mamy tutaj jeszcze tę klapę, co nie? Ja bym tę klapę sprawił, czy ona się w międzyczasie nie otworzyła. Tylko żeby mi to nic nie wyleciało, błagam. Ta klapa była na końcu tego korytarza, tutaj. Nie, nie otworzyła się. No trudno. Może się później otworzy, warto zapamiętać. Bo tam coś jest. I ja naprawdę chcę Uzi. Ja pragnę tego Uzi, uwierzcie mi. To jest rzecz, której najbardziej aktualnie pożądam. Uzi. Dobra, tylko tu będzie pewnie zjazd w dół. Ja, tu jest zjazd w dół. Aha. Skoro jest zjazd w dół, to i tak będziemy tam niżej, a więc... No dobra. Zapiszmy się. Jeny, jeny, jakie to było spodziewane. Tylko żeby nie puścił kontrola przypadkiem. No bo tam było też szyba, że jest coś wyżej, właśnie. E, nie wchodzę na prawo, okej? Okej, fajno. Tutaj, tutaj. Uuu, to jest w ogóle jakiś przycisk tutaj. I to nam to otworzyło. Eee, fajnie. I to się teraz też to otworzyło. Kurde, zarąbiście po prostu tej. Podoba mi się. Podoba mi się to bardzo. A, czyli to była drabinka jednak, mimo wszystko. Eee, to jest tu, tu. Błagam, żadnego beboka nie chcę, bo będę krzyczał. A. To jest to pierwsze, to. O, to, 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 to. To, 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 to. No i widzicie? Tup, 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 tup. Dobra. Nie chodźmy na dół. Żeby to było U F O? <laughs> Jest U F O! Jest i ono! O. Mamy Desert Eagle'a! Jestem różnie usatysfakcjonowany co Uzim. Naprawdę. To jest dokładnie taka sama satysfakcja. Mamy deserta, kurde. Gdzieś czterdzieści naboi do deserta? Wy sobie żartujecie chyba. Wow. To jest naprawdę dużo. Do dwójki mam cokolwiek? Mam cztery. O, to sobie postrzelamy z dwójki teraz. No jeżeli będą te takie niefajne, jeżeli będziemy coś silniejsi, no to to się zużyje. Weźmie się deserta. Dobra, i tu mamy apteczkę jeszcze. Fajno, kurde. Ej, mamy już trzy sekrety w tym poziomie. Zarąbiście. Jak tak mi to pójdzie, to może uda się w dzisiejszym odcinku skończyć również ten poziom. To by było naprawdę niesamowite. Wow, bym był zadowolony i to bardzo.
No. Kurde, tak uszczęśliwa znajdowanie tych sekretów, że... Naprawdę. Wow. Naprawdę wow. Dobra. Dobra, teraz tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Jeszcze raz zapisik. I teraz można iść na spokojnie. Po ostatni sekret oczywiście. I tak nagle koniec poziomu. Mamy to dziadostwo? Nie! Jezus Maria. To jest ten bossu. O Jezus Maria. Yeah. To jest broń na tego bossa. Dokładnie to jest ta broń. Tak jest, fajnie, że się to pojawia, choć... Kurde. On jest dosyć prosty. Ja, pamiętamy to. Ja. Ten boss naprawdę jest prosty. Ciekawe, czy zakończy ten poziom, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Zakończyło. The end? To jest... Nie, my chcemy jeszcze tam po... <laughs> Tą bidę, nikt. No to... Trzy... Fajnie. Weźmy sobie. Choć mnie ciekawi. Nie no, podoba mi się, podoba mi się. Przyjemny. I tak, Nexus do e, wydania nowych klasyków. E, cztery na dziesięć sekretów. To jest taka bida z tymi sekretami. Jezus Maria. Ale w tym pierwszym poziomie było tak ciemno, żeby nie było widać, gdzie to jest. E, no, ja jestem zadowolony. W sumie dwadzieścia dwa kile. Spoko. Mi się podobało. Mi się wydaje, że w tym był jakiś sekret. Możemy spróbować go znaleźć w sumie jeszcze. Mm, chodźmy.
Chodźmy, chodźmy. Nie, tutaj jest zamknięte przejście i tu też jest zamknięte przejście. No, jedyne co jeszcze może być, to gdzieś tutaj, ale mi się wydaje, że jednak tego tu nie będzie. Czekajcie. Ja. Granatnik tam mieliśmy, co wy gadacie? Czyli tam można od razu po prostu spaść. I to jest granatnik w ogóle, iks de. Tylko jak się teraz na górę wrócić? Ja mam granatnik, z którego sobie nie pokorzystamy już. Smuteczek. Dobra. Ej, naprawdę to jest duży problem, jak się wrócić na górę. A, chyba tamtędy, dobra. Jezus Maria, jak mi stąd nie przeleciałem tego. Ale chyba tędy da się wrócić na górę. No i fajno. No tylko szkoda, że ich został użyty boss z gry oraz, że no... No, no, no. Wiecie, o co chodzi. Ale to ciałko wiszące tu jest fajne. Nie no, podoba mi się custom, naprawdę fajne jest. <laughs> No i mamy już więcej sekretów. Mamy w tym poziomie wszystkie sekrety, no. To mam e, jednak pięć na dziesięć, a nie cztery na dziesięć. Halo, <laughs> jest poprawka wyniku. E, dobra, ale wyjdziemy sobie. Mogę to w sumie zapisać tak, żeby było zapisik, o. No i co powiem? A... No, albo następny custom będzie po tym, zależy czy znajdę jakiś fajny, czy nie, albo... No, albo. Po prostu albo, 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 albo. No. Albo jakiś fajny custom znajdę, albo nie znajdę żadnego customa. Kto wie. I będziemy mieli więcej Scarlet Nexus, ale Scarlet Nexus jest fajny, podoba mi się bardzo i dobra. Ja już nie przedłużam, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych, trzymajcie się, no i cześć. Pa pa! To nie wiem, czy